Czy jesteś fanem Ahri? Czy uwielbiasz grać nią na midzie, czarmować przeciwników, uciekać przed nimi w podskokach lub ich tymi podskokami doganiać? Czy może masz do niej negatywny bądź neutralny stosunek, a zwyczajnie chciałbyś sprawdzić, ile o niej wiesz? To trafiłeś w dobre miejsce. Ten quiz przygotowaliśmy specjalnie dla Ciebie. Odpowiedz na 15 pytań podzielonych na 4 kategorie. Łatwe, średnie, trudne i eksperckie, gdzie każde pytanie zaznaczone jest innym kolorem. Za pytanie łatwe otrzymujesz 1 punkt, za średnie 2, za trudne 3, a za eksperckie 4 punkty. Na udzielenie odpowiedzi na każde pytanie masz 10 sekund. Na koniec testu podlicz swoje punkty i sprawdź, ile wiesz o Ahri. Aby test był dla Ciebie jak najlepszą rozrywką, koniecznie włącz adnotację. Jesteście gotowi? A więc...
Zaczynamy?
Który skin Ahri nawiązuje do motywu przeglądarek internetowych? Academy, Foxfire, Arcade czy może Dynasty?
Czas pędzi jak strzała.
Foxfire Ahri, tudzież Ahri Lisiego Ogona jest bezpośrednim nawiązaniem do przeglądarki internetowej Mozilla Firefox. Jeżeli spojrzymy na splash art Ahri, to nawet barwami nawiązuje ona do tej przeglądarki. Oprócz Foxfire Ahri do motywu przeglądarek internetowych należą jeszcze Safari Caitlyn, Explorer Ezreal, tudzież Ezreal Odkrywca oraz Chromowy, tudzież Chrome Rammus. Korzystając ze swojej super umiejętności, ile skoków może wykonać Ahri? 1, 2, 3 czy może 4?
Czas pędzi jak strzała.
Superumiejętność Ahri nazywa się Widmowa Szarża i można ją użyć trzykrotnie. Te trzy skoki pozwalają również na skoki przez ściany, co jest bardzo ważne, jeżeli gonimy kogoś lub chcemy tą Ahri po prostu uciec. Oczywiście po użyciu pierwszego skoku mamy ograniczony czas na użycie kolejnych dwóch. W przeciągu 10 następnych sekund musimy dwa na kolejne skoki wykorzystać, gdyż po tym czasie włącza się cooldown tej umiejętności.
Co ile ładunków esencji Ahri po rzuceniu następnego czaru zostaje uleczona? 3, 4, 9, a może 12?
Czas pędzi jak strzała.
Umiejętność pasywna Ahri polega na zbieraniu ładunków podczas rzucenia czaru. Gdy zbierzemy ich 9 przy użyciu następnego czaru, nasza bohaterka zostanie uleczona. Z tego względu w przeszłości część graczy budowała przedmiot Wola Starożytnych, który oprócz mocy umiejętności dodawał również wampiryzm zaklęć. Zanim bohaterka przystąpiła do League of Legends, jej postać była inna niż obecnie. Kim była w przeszłości? Człowiekiem, lisem, myszą czy może wilkiem?
Czas pędzi jak strzała.
Bohaterka przed przyjęciem obecnej postaci była lisem, jednak zawsze pragnęła zostać człowiekiem. Pewnego dnia znalazła się na polu bitwy i zainteresowała się występującą tam energią. Po zbliżeniu się do niej, Ahri zamieniła się w obecną postać.
Jaką premię otrzymuje Ahri w momencie, gdy jej kula jest w powietrzu, tudzież przemieszcza się? Prędkość ataku, dodatkowe obrażenia, regenerację many czy szybkość ruchu?
Czas pędzi jak strzała.
W momencie, gdy kula Ahri znajduje się w powietrzu, Ahri otrzymuje dodatkową premię przemieszczania się. Jest to prędkość, która bardzo szybko maleje wraz z upływającym czasem. Z których umiejętności bohaterka zadaje obrażenia fizyczne? Z Q, z W, z W i z R-ki, z żadnej umiejętności.
Czas pędzi jak strzała.
Ahri jest magiem z krwi i kości i z żadnego skilla nie zadaje obrażeń fizycznych. Pomimo tego faktu bohaterką próbowano grać pod AD, na pozycji AD carry. Dlaczego? Jej trzy skoki zapewniają doskonały escape w momencie, kiedy przeciwna drużyna chce nas po prostu zabić. Jednak w szerszym pojęciu mety ten build i styl grania nigdy się nie przyjął.
Kwestia, czy tak ciężko mi zaufać, zostaje przez bohaterkę wypowiedziana przy ataku, ruchu, prowokacji, czy też przy wyborze bohaterki.
Czas pędzi jak strzała.
Ahri wypowiada tę kwestię przy poruszaniu się. Jest to jedna z 7 fraz wypowiadanych przez bohaterkę podczas tej czynności. Ahri, używając umiejętności Q, zadaje obrażenia. Przy uderzeniu kuli są to obrażenia magiczne, natomiast przy powrocie również magiczne, procentowe, nieuchronne. Kula nie zadaje obrażeń przy powrocie.
Czas pędzi jak strzała.
Ahri, rzucając wodniczą kulę przy jej ruchu od bohaterki, zadaje obrażenia magiczne wszystkim celom, które staną jej na drodze. Przy rozpoczęciu powrotu do bohaterki są to obrażenia nieuchronne, inaczej nazywane obrażeniami true. Są one tak nazywane, ponieważ nie są one redukowane przez pancerz i odporność na magię. Liczbowa wartość oraz przelicznik obrażeń magicznych i nieuchronnych przy zwodniczej kuli są równe.
W którym roku bohaterka została wprowadzona do gry? W 2010, w 2011, 2012 czy 2013?
Czas pędzi jak strzała.
Bohaterka została wprowadzona do gry w roku 2011, ale można tutaj bardzo łatwo się pomylić. Została ona wydana 14 grudnia, a więc praktycznie pod koniec roku. Według oficjalnych informacji na stronie Riot Games, Ahri przyjaźni się z Amumu, Maokajem, Ivernem czy Wukongiem.
Czas pędzi jak strzała.
Według oficjalnych informacji na stronie League of Legends Ahri przyjaźni się z Wukongiem. Generalnie nie do końca wiadomo dlaczego, ani w ogóle jak się poznali. Istnieją podejrzenia, że ich przyjaźń może wynikać z ich wspólnej natury. A chodzi o to, że oboje są takimi jakby krzyżówkami ludzi ze zwierzętami.
Jak brzmi tytuł bohaterki? Lis o dziewięciu ogonach, dziewięcioogoniasty lis, lis z dziewięcioma ogonami, lisica o dziewięciu ogonach.
Czas pędzi jak strzała.
Tytuł bohaterki to oczywiście Lisica o dziewięciu ogonach. Ciekawostką jest to, że kiedyś na angielskiej stronie League of Legends był on wyświetlany jako The Nine Tails Fox, dziewiątką zapisaną liczbowo, a nie słownie. Oczywiście zostało to poprawione i dziś tego małego błędu nie znajdziecie na stronie. W przeszłości jaki przedmiot był uważany za konieczny w grze postacią Ahri? Echo Luden, Objęcie ognia, Siła natury, czy też Ząb Nashora?
Czas pędzi jak strzała.
Tak zwanym core itemem na Ahri w przeszłości było objęcie ognia. Przedmiot zadawał 20% obrażeń celu, później zwiększał otrzymywane przez cel obrażenia magiczne. Niestety przedmiotu w grze nie znajdziemy, został on wycofany w sezonie 5.
Który z projektantów zaprojektował postać Ahri? Ezreal, Viktor, Veigar czy IceFrog?
Czas pędzi jak strzała.
Ahri została zaprojektowana przez Ezreala, który oprócz niej zaprojektował jeszcze 28 innych postaci.
Jaki kolor oczu ma Ahri? Zielony, złoty, niebieski czy czerwony?
Czas pędzi jak strzała.
Można się tutaj bardzo łatwo pomylić. Dlaczego? Ahri na filmie Nowy Świt ma oczy niebieskie. Dodatkowo w skórce Challenger ma ona oczy czerwone. Jednakowoż na większości skórek ma ona oczy złote. Dlatego jest to powszechnie uważane za jej prawowity kolor oczu.
Ahri nie jest jej pierwszym imieniem. Przy projektowaniu zaproponowano kilka nazw dla bohaterki. Która była pierwszą? Ahri, Ruri, Kumiho czy Gumiho?
Czas pędzi jak strzała.
Podczas projektowania Ahri posiadała wiele różnych imion. Na samym początku jej projektant zaproponował jej nazwę Gumiho. Jednak poprawniejszą formą było Kumiho. Jest to odniesienie do dziewięcioogoniastego lisa w koreańskiej mitologii. Pewien gracz stworzył ankietę na koreańskiej stronie Riotu, w której podał 6 różnych imion, aby na nie głosować. Jednym z nich było Ahri.
A teraz nadszedł czas, aby podliczyć swoje punkty.
Casual.
Jesteś casualowym graczem Ahri. Najprawdopodobniej nie masz tej bohaterki w swojej kolekcji. Może grałeś nią kiedyś w rotacji albo grałeś na nią, ale to wszystko.
Entuzjasta.
Jesteś entuzjastą tej postaci. Najprawdopodobniej masz ją w swoim dorobku i zagrałeś nią kilkanaście gier. Jest ona pikiem, który jest czasami przez ciebie wybierany. A nawet jeżeli nie, to coś tam o niej wiesz.
Mainer.
Prawdopodobnym jest, że jesteś mainerem Ahri lub jest ona w puli postaci, którymi czujesz się bardzo dobrze na środkowej alei. Twój poziom wiedzy o bohaterce jest wysoki zarówno w temacie gry, jak i w historii postaci. Niełatwo zagiąć cię jakimś pytaniem o naszą lisicę.
Specjalista.
Jesteś specjalistą do spraw Ahri. Wiesz wszystko o jej skillach oraz o buildzie i wybierasz ją w grach od kilku sezonów. Twoja wiedza historyczna jest nieugięta. Bardzo możliwe, że czasami również masz ochotę poddać się urokowi bohaterki.
To by było na tyle, koniecznie dajcie znać, ile punktów udało Wam się zdobyć. Ponadto, jeżeli macie ochotę rozwiązać kilka innych testów odnośnie bohaterów czy samej gry League of Legends, wbijajcie na nasz kanał. Testów innych filmów jak najbardziej będzie więcej. To by było na tyle, serdecznie Was pozdrawiamy i
Życzymy powodzenia w kolejnych quizach.
cześć!
Cześć!